Całe życie bardzo chciałam mieć dla siebie jeden dzień, robić jedynie naprawdę to, co sama chcę. Bez tych nudnych obowiązków, uwag jak zachować się, by nikt nie uczył, co robić mam bez przerwy mnie. Jeden taki dzień.
Chociaż jeden w życiu całym pragnę dzień dla siebie mieć, żeby choć raz ciężkiej pracy huk nie czekał mnie. Tak bez szycia, prasowania, cerowania Bóg wie gdzie i bez płacenia ogromnych długów o tym śnie. Jeden taki dzień.
Madame Karp.
A co to według ciebie jest? Kabaret czy jak?
Raczej więzienie dla dłużników, proszę pani.
A śmiej się! Będziesz pracowała dla mnie przez kolejne trzydzieści siedem lat.
Przecież już spłaciłam ponad połowę.
Może, ale gdzie odsetki? Twoi rodzice mogli o tym pomyśleć, zanim pożyczyli taką sumę.
Musieli mnie czymś karmić.
Nie musieli.
Zamiast o wolności śnić,
Chcę naprawdę wolną być, być wolną, by poznać świat,
by nie ciążył straszny dług.
Tak jak ptak,
Wolną być,
przekroczyć szczęścia próg.
Kochanie, przykro mi ogromnie, ale to jedyne wyjście. Musisz poślubić króla Dominika. Jesteśmy to winne naszym poddanym.
Tak, wiem. To mój obowiązek.
O, spójrz tylko! Kolejny prezent zaręczynowy.
To szczęściara ktoś pomyśli, tyle pięknych rzeczy ma. Lecz pamiętajcie, że każdy kij ma końce dwa.
Choć niewiele tak posiadam, ruszę hen przed siebie gdzieś, by znaleźć takich, co zechcą mą usłyszeć pieśń. Ale mnie też weź.
Tak jak żyłam, będę żyć.
Lepiej wolną, co tu kryć, być.
Czasami śnię, że wzbijam się hen i lecę, ile tchu. To wciąga mnie, lecz dobrze wiem, że powinnam zostać tu.
W tym pałacu przyszłość moja.
Mych rodziców spłacę dług. Och, żeby człowiek co tylko chce sam robić mógł.
Lecz nie stracę mojej wiary.
W sobie mam nadziei dar,
że życie to jest coś więcej niż sukienki czar. Marzę, by wolną być.